Siemanko widzowie, witam was bardzo uśmiechnięty ja. Ponieważ w dzisiejszym filmie wrócę do gry, na której się wychowałem, czyli tak jak pewnie widzicie po tytule, będzie to Clash Royale. Moja taka ostatnia dłuższa styczność z tą grą miała miejsce w 2018 roku, czyli kiedy było jeszcze 10 arenek, a liczba pucharków, która była potrzebna do wbicia jej, to było 3000. W tym filmie przekonacie się, jak radzi sobie deck, którym w tamtym czasie udało mi się właśnie wbić najlepszą arenkę. Zagramy sobie draft z nowymi, podobno giga OP Evo świniami i jako że to jest pierwszy odcinek z Clash Royale na tym kanale, to jeśli pod tym filmem będzie 500 łapeczek w górę, to jeden z was zgarnie sobie przepustkę, w której właśnie będziecie sobie mogli taką ewolucję Royal Hogsów zgarnąć. Oczywiście subskrypcja, bo to losowanie będzie tylko dla subskrybentów. I słuchajcie, to losowanie odbędzie się na Discordzie, także koniecznie na niego wbijajcie, link macie w opisie, a my lecimy sobie już za ręką. Dobra, drodzy Państwo, deck, którym dominowałem graczy w 2018 roku, delikatnie różni się od tego, którym sobie gram teraz. W ogóle nie wiem, skąd mam ewolucję Knighta. Chyba ją dostałem za darmo, bo ja nic nie kupowałem w tej grze, nigdy dosłownie nic nie kupiłem. No i słuchajcie, podstawą tego deku jest oczywiście lawa i balon. Na 12 poziomie, oczywiście nie jest to za wysoki poziom, balon na 14 i brakuje mi tylko 7,5 tysiąca kart, żeby dobić 15 poziom. Zobaczymy, jak sobie poradzimy. Jest tutaj troszeczkę właśnie eksperymentów, bo dodałem właśnie Knighta zamiast Ice Wizarda, a właśnie Ice Wizardem zawsze grałem. No i dodałem Frozena za loga, także cena tego deku oczywiście troszeczkę mi się tutaj podniosła. 7200 pucharków, wiem, że to nie jest za dużo, no ale tak jak mówię, ja w tę grę za bardzo nie gram. Możecie wy się pochwalić, ile wy macie pucharków. Zobaczymy, jakich mamy tutaj kozaków. No więc dobrze, proszę państwa, lecimy sobie z pierwszą arenką. Zobaczymy, jak to będzie. Zagrałem sobie jedną rozgrzewkową przed tą, żeby się przyzwyczaić do grania na komputerze, ale to nie jest takie proste. Dobra, jest godzina 13, więc pewnie mocniejsze dzieciaki już mogą być w domu. Dobra, tego gościa sobie spróbujemy skontrować Knightem. Dobra, tamten atak się troszeczkę nie powiódł, ale teraz sobie zagramy balonem i spróbujemy to skontrować Frozenem, tak żeby balon teraz nie zginął. Tu zagramy sobie armią szkieletów. Powinno to nawet nie... O kurde. Przecież to zamienia moje szkielety w jego gobliny. Szybko strzały. Przecież on mi całą wieżę zje. Co tu się stało? Nie no, wieża za wieża poszła. O i teraz kurczę wychodzi, że mój deck jest za drogi niestety. Nie mam Frozena, kurczę. A teraz jakbym tak Frozenem zagrał, to Inferno Dragon by całą wieżę zbił, nie? Dobra, musimy troszeczkę odpuścić lawę, musi Knight troszeczkę przytankować, także zrobimy to sobie tak i nie mogę za bardzo szkieletów, nie mogę za bardzo armii szkieletów sobie stawiać, ponieważ no gościu ma kartę, która moje szkielety zamienia w jego gobliny, także no nie za fajnie. Ale dobra, mamy teraz eliksir razy 2, a dlatego deku eliksir razy 2 jest zbawienny, ponieważ ja sobie mogę bardzo grubo wjeżdżać z tymi kartami. Właśnie jak tym deckiem gramy, to właśnie zawsze chcemy sobie dojść do tego eliksiru razy 2. Dobra, miejmy nadzieję, że jakoś to da radę. Dobra, spróbujmy sobie dać szkieleton armii tutaj, żeby ona ewentualnie nie szła na moją wieżę.
I dobra, i teraz gramy Frozena sobie zagramy? Nie, nie zagramy sobie Frozena. Bo wieżę chyba tak czy siak... Oj, nie zniszczymy tak czy siak wieży. Dobra, zniszczymy, ale on też nam wieżę zniszczy niestety. Dobra, lecimy sobie drugim balonem. Walić defensywę, od razu idziemy na jego wieżę główną. Nawet jak stracę tę wieżę, no to ja chcę po prostu wygrać trzema koronami. No chyba bez problemu uda się to zrobić. Chociaż nie, balon raz jeszcze powinien spuścić, ale nie spuści. Ale dobra, jest winek, zostało mu tylko 319 HP na wieży. Jest nieźle, jest nieźle. Well played mi napisał, oczywiście podziękujemy. Serduszko również wyślemy, czemu nie? No i mamy gwarantowany dwugwiazdkowy drop. Cztery przekręcenia i nawet jedna gwiazdeczka nie wpadła, nie? O, 106 knightów, to fajne, to spoko, to spoko. I jeszcze coś odbieramy. Ale zanim przejdziemy do dalszej części tego odcinka, chciałbym, żebyście posłuchali o sponsorze dzisiejszego filmu. Spędzasz przed komputerem kilka godzin dziennie i czujesz ból pleców? Dzięki biurku E7 Pro od FlexiSpot będziesz mógł zmienić swoją pozycję z siedzącej na stojącą w kilka sekund. Poprawi to twoje krążenie krwi i koncentrację. Całość przychodzi do nas w trzech kartonach. Rozpakowanie prościzna, trzy szybkie ruchy nożem i już wszystko było otwarte. Składanie biurka porównałbym do klocków Lego, czyli robisz to co w instrukcji, no i za bardzo nie da się niczego zepsuć. Po 20 minutach macie gotowe całe biurko. Zapytacie pewnie, czy całość jest stabilna. Spójrzcie tylko, jak zachowuje się kubek pełen wody na maksymalnej wysokości. Po prostu bajka. E7 Pro jest w stanie podnieść ciężar do 160 kg dzięki indywidualnym silnikom w każdej z nóg. Widzicie, z jaką łatwością wynosi mnie do sufitu? Teraz, gdy na suficie będę miał komara, to ta wyprawa będzie dużo prostsza. Od teraz zawsze, gdy będę montował film, nie będę musiał się martwić o ból pleców, ponieważ dzięki jednemu kliknięciu z pozycji siedzącej przechodzę do stojącej. A dzięki organizerowi na kable, który znajduje się pod biurkiem, nie muszę martwić się o to, że moje kable będą poplątane, a pod biurkiem już zawsze będę miał porządek. Dodatkowo przy zakupie biurka dostajecie aż 10 lat gwarancji, a dodatkowo macie 60 dni na zwrot. Ja osobiście mogę powiedzieć, że po tygodniu używania E7 Pro z czystym sumieniem mogę polecić Wam to biurko i zapewnić Was, że w 100% jest ono warte swojej ceny, ponieważ to biurko jest inwestycją w Wasze zdrowie, a uwierzcie mi, Wasz kręgosłup Wam za to podziękuje. A jeżeli Wy byście chcieli sobie sprawdzić dokładnie takie same biureczko jak moje, to w opisie macie kod, z którym złapiecie aż 600 zł rabatu na ten konkretny model. Tylko musicie się pośpieszyć, bo ta oferta jest ważna tylko od 12 do 20 listopada. A jeśli nie chcecie sobie kupić biurka, to oczywiście na stronie FlexiSpot macie do wyboru różnego rodzaju krzesła ergonomiczne czy sofy. Więcej informacji oczywiście macie w opisie filmu, ja Was tam odsyłam, a my wracamy sobie do filmu. Claim reward, dajcie, dajcie pieniądze, bo ja naprawdę mam bardzo mało ostatnio. Dobra, słuchajcie, ja bym chyba w tym odcinku chciał sobie przetestować ewolucję Inferno Dragona, bo ja tak dosłownie nigdy nie wydałem pieniędzy na tą grę. Ja sobie bym kupił ewolucję Inferno Dragona, bo dosłownie Inferno Dragon nigdy z mojego deku nie wylatuje i w sumie chyba by mi się to nawet opłacało, tylko nie wiem właśnie, czy ja chcę takim deckiem grać. Nie wiem, czy tego Knighta sobie po prostu bym nie wymienił w przyszłości. Ja go na razie tylko tak testuję, bo właśnie zauważyłem, że mam jego ewolucję po prostu. Nie wiem skąd, ale mam. No i dobra, słuchajcie, oczywiście mamy odblokowaną ewolucję Inferno Dragona i zobaczymy sobie, jak ten Inferno Dragon będzie śmigał. Powiem wam, że naprawdę jestem tego bardzo ciekawy, bo to jest jedna z moich ulubionych legend. Kurczę, jak ten Inferno Dragon dziwnie wygląda z tą ewolucją. Mój deck już nie wygląda tak samo. Dobra, zobaczmy, jak to będzie śmigało. No i dobra, zacznijmy, kurczę, którą on też zaczął, niedobrze, no ale dobra. Będziemy sobie kontynuować atak na tą wieżę. No i ja tutaj na razie nie bardzo się mam jak bronić, bo muszę te miniony tutaj spuścić, a tej wieży też nie bardzo chcę stracić. Dobra. Straciłem pół wieży, ale on mi się wydaje, że jest totalnie bez eliksiru. Ja sobie zagram Frozen... Ale mnie przechytrzył, bym całą wieżę mu niestety... Zdjąłbym mu, no wiadomo, nie niestety, tylko stety. Dobra, zobaczymy, co to będzie. Może zagramy sobie balonem tak na drugą wieżę? On chyba nie powinien mieć czym się obronić, chociaż teraz już mu się eliksir raczej odnowił. Dobra, zagramy sobie tutaj Inferno Dragonem. Przeładujemy go sobie do tej ewolucji. O, Battle Ram, proszę bardzo. Ile Battle Ram kosztuje? 4 eliksiru czy 5? O, Royal Ghosta jeszcze dał. Kurde, za frytę? Nie, dobra, nie za frytę, ale on teraz znika i teraz się pojawia. A ja bym teraz sobie balonem zagrał na drugą stronę, bo on te miniony musi zapować albo cokolwiek. Poison chyba 3 kosztuje, więc ja sobie za frytę powinienem teraz zgarnąć wieżę, bo on się nie powinien mieć czym obronić. On jest teraz dosłownie na zerze eliksiru, nie? Dobra, mimo tego Wizarda i tak balon raz dojdzie, także elegancko. No i dobra, Knighta sobie tutaj gramy, wieża będzie tego Wizarda obijała. O kurczę, on ma bandytkę. Niedobrze, dobra, muszę Inferno Dragonem zagrać. Chociaż ona i tak za dużo HP nie ma. Zabijemy ją? Aj, no niestety jeszcze raz do wieży doszła. Dobra, może by tutaj coś sfrizować, gdy ten Inferno Dragon sobie tutaj podchodzi. Dobra, i frizujemy. Kurde, nie trafiłem w wieżę. Ale... Kurde, no jakbym w tę wieżę trafił. To ona by go w ogóle nie obiła. No niestety, no niestety. Mamy 1-1. Nie wiem, kto tu jest bliżej zwycięstwa, naprawdę, nie mam pojęcia. I on jeszcze Battle Rama gra. Ajajajajaj, bardzo niedobrze. Dobra, muszę zagrać tak. Te miniony, żeby od tego Poisona tylko nie zginęły, bo ja je muszę w miarę wcześnie rzucić. Dobra, zginęły, ale obroniły wieżę, no to chociaż tyle. Dobra, tutaj zagramy Knighta, tutaj zagramy Dragona. Zagramy też od razu Szkieleton Army. Tylko kurczę, dobrze tego łucznika by było zabić, nie? Bo on tutaj najwięcej robi. Dobra, no i teraz Inferno Dragon wchodzi w grę. Dobra, Battle Rama musimy sfrizować. Nie chcę, żeby on mi zadał jakieś obrażenia na wieży. Znaczy tak czy siak zada, bo ja kurczę za bardzo eliksiru nie mam. Dobra, nie zadali. Chociaż tyle. Dobra, Knight. Kurczę, kurczę, to będzie bardzo ciężki mecz. Ja w ogóle zagrałem lawą w tym meczu? Czy ja nie grałem lawy w tym meczu? Kurczę, no i bandytka. 800 HP na wieży tylko, nie? Dobra, tu Inferno Dragon musi oddać. Miejmy nadzieję, że go nie zapuje. Dobra, nie zapował go.
Tu idzie lawa. Tych zabijamy. <laughs> Gość jest zdenerwowany, już widzę to po nim, dobra. I on losowo Poisona zagrał, nawet mi nie pozabija moich ziutków. Chodź, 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 chodź tym Royal Ghostem. Gdzie się tak śpieszysz, bratku? Dobra, freeze i powinno być wygrane. Elegancko. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Nie no, ten deck, widzowie, śmiga, śmiga. Nie będę ukrywał, że on działa mimo wszystko w dzisiejszych czasach. Ciekawe, jakby sobie radził na wyższych pucharkach. Dobra, mamy 7200 pucharków, jest nieźle. Dobra, dwie ręki za nami, no i w sumie co? Tak jak obiecałem, chyba zagramy sobie drafta z Royal Hogsami. Ja biorę, no Royal Hogs, no nie mogę nie wziąć Royal Hogs. No nie mogę ich nie wziąć, dobra. Kurczę, drogi będę miał ten deck, jak ja sobie wezmę Witchkę. Dobra, wezmę Witchkę, Fireballa, <laughs> no i Wizarda, nie? Ej, średnia to jest 4,5 ponad tych kart eliksiru, które ja wybrałem, nie? Dobra, co on mi wybrał? Co on mi wybrał? Walkirię mi dał, dobra, to zacznijmy sobie tą Walkirię. Oj, proszę. Co to jest za karta? Ej, ja tej karty nigdy chyba nie używałem. Ona nie broni? O, on jakiegoś Voida chyba użył. Kurczę, no powiem wam, że ja tych niektórych kart to tak bardzo nie ogarniam. Ja za bardzo nie wiem, jakie karty powchodziły do tej gry. Dobra, Fireballem sobie zagrajmy. Nieźle. No i co? Lecimy z tymi Royal Hogsami? Dobra, lecimy tymi Royal Hogsami, tylko nie mam ich ewolucji chyba przeładowanej, tak jakby, nie? Czy ja muszę sobie to kupić, że nawet jak gram drafta, to żeby ta ewolucja była aktywna, to ja to muszę kupić? Szczerze nawet nie wiem. Dobra, Wizard. No i niestety on się tym Battle Ramem dobił. Kurczę, ja w ogóle nie mam doświadczenia grania zupełnie innymi dekami. Ja tak sobie nie radzę. To jest smutne, kurczę. To jest bardzo smutne. Dobra, zagrajmy sobie Witchką na razie na spokojnie. No i puśćmy Walkirię tutaj przodem. Niech Walkiria przytankuje. Że co to jest za karta w ogóle, ty? Dobra, Walkiria tankuje elegancko. No i co, jakieś tornado by tutaj pasowało pewnie zaraz użyć. Fireballa może? Dobra, użyjemy z tornada, żeby obić tego blinki. Ale one, kurczę, nie są szotne, niedobrze. Ej, mega mocno mnie obiło. Myślałem, że to tornado coś tutaj ich zatrzyma, a ich nie zatrzymał. Nie, dobra, ładuje się ewolucja. Myślałem, że się nie będzie ładowała. To co, może sobie tak po prostu zagramy? Dobra, tak po prostu je puścimy i je obronimy fireballem. Niech coś zadadzą. O, proszę bardzo, trzy muszkieterki. Zdobywamy wieżę? Zdobywamy wieżę, elegancko. Dobra, nie jest źle. Obronimy sobie wizardem to. Przynajmniej się postaramy. Oj, Battle Ram. <laughs> Niedobrze. Oj, bardzo niedobrze. Obi, obi, zabij go, zabij go, zabij go, zabij go. Dobrze. Walkiria, szybko, szybko Walkiria. Dobra, mamy to. I idziemy tym giantem. Rudym, rudym giantem idziemy. O, on widzę, że za wszelką cenę chce mi wieżę zniszczyć. No i dobra. Lecimy z ewolucją, bo one mają skrzydła teraz. I co? I one sobie będą latać. O, jeden w ogóle do prawej wieży poszedł. Kurczę. Chyba za dużo. Nie no, kurde, ej, pół HP tej wieży zbiliśmy. Jest giga dobrze, tak szczerze. Dobra, Witchką szybko zabijmy sobie tego latającego kanona. Dwa latające kanony. Nie zbijemy tego. Oj, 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 niedobrze, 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 niedobrze. Zatrzymajmy go tornadem na chwilę i walki... Kurczę, nie zatrzymamy go.
Bardzo niedobrze, bardzo niedobrze, bardzo wyrównany pojedynek jest. A w sumie nawet bardziej na jego korzyść, bo ja mam 2,5 tysiąca HP do zbicia, a on tylko 1500. Dobra, dajmy sobie tu rudego giganta. Zagrajmy, skoro jest podwójny eliksir, świnki szybko. I tutaj firebola może sobie zagrajmy. Dobra, świnki, zróbcie dużo, zróbcie dużo, błagam was, świnki, zróbcie dużo. Hoksy, proszę was. 1000 HP jest na wieży, nie? Niedobrze, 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 bardzo niedobrze. Nie zrobię tego chyba. On ma chyba przewagę, bo ja dosłownie nie mam eliksiru, a on pół planszy już, kurczę, zostawił swoimi kartami. Weź to teraz obroń, człowieku. Dobra, tornado. Cofnij ich trochę. Kurczę, i co z tym kanonem teraz? Ej, on nie bije za mocno? On za mocno bije. Kurczę, no i 1000 HP na 1000 HP, dobra. Świnie. Nie, nie, świnie. Stop, stop, stop. Proszę się zatrzymać. Zatrzymajcie się. Proszę, nie dochodźcie do wieży, proszę. 600 HP mam na wieży, nie? To jest nie do zrobienia, chyba. Tak mi się wydaje, że to jest nie do zrobienia. Dobra, świnie, to jest wasz moment. Musicie to zrobić. Cokolwiek na was idzie w tym momencie, to ja to tornaduję. 400 HP na wieży, proszę, proszę, proszę. 100. Fireball, wygrałem chyba. Dobra, GG. Ej, mocne, mocne są te świnki, tak szczerze. Naprawdę są niezłe te świnki. No, więc drodzy państwo, jak wy sobie chcecie te ewolucje Royal Hogsów zgarnąć za frytę, no to co, subskrypcja, 500 łapek, ktoś z was sobie te świneczki zgarnie. A my sobie jeszcze otwórzmy dropik. Potrójny dropik, proszę bardzo, trzygwiazdkowy. 160 komonów, znaczy white cardów. No, komonów. Bardzo dobrze, bo potrzebuję tego, bardzo tego potrzebuję, bo słuchajcie, chciałbym wbić 10 tysięcy pucharków w najbliższym czasie i będę potrzebował wbić sobie przede wszystkim 14 poziom minionów, 15 poziom balona oczywiście, bo brakuje mi dosłownie 700 kart, a jak teraz sobie użyjemy tych komonów, to będzie mi naprawdę już tylko 500 brakować, także sobie oczywiście użyjmy tych komonów. Jeśli oczywiście ta seria będzie się Wam na tyle podobała, to może będzie więcej odcinków z Clasha. No, także drodzy Państwo, ja Wam za ten odcinek bardzo serdecznie dziękuję, no i widzimy się w następnym. Trzymajcie się, na razie.